Zapraszam do obejrzenia kolejnego filmiku z serii o kradzieży energii. Dzisiaj powiem Wam o tym, jak widać podpięcia na poziomie energii właśnie. I ile osób, tyle metod tak naprawdę. Ja też uczę tego w trakcie mojego kursu. Zapraszam oczywiście bardzo serdecznie do udziału. Link wrzucę w opisie. Ja widzę te podpięcia różnie. Albo je widzę fizycznie w przestrzeni, albo z jasnowiedzenia, z jasnowidzenia i tak dalej. To jest naprawdę nieistotne. Generalnie to bardziej to zależy od tego, z kim rozmawiam, bo po prostu jest mi to podawane w taki sposób, który lepiej przemawia do osoby, z którą pracuję. I tego też uczę na swoim kursie. Natomiast chciałabym dodać jeszcze, że te podpięcia mogą być zrobione na różnych poziomach, bo można mieć na przykład podpięcie mentalne. Wtedy będą takie specyficzne objawy tego, na przykład możemy mieć takie natrętne myśli, z którymi trudno nam jest sobie poradzić. Możemy też bardzo intensywnie myśleć o jakiejś osobie i nie móc się jej pozbyć ze swojego umysłu. Jest oczywiście jeszcze bardzo dużo innych objawów. Na razie nie będę o tym mówić. Możemy mieć też na przykład podpięcie do serca. To jest dosyć ciężkie. Zresztą one wszystkie są ciężkie, ale jeśli chodzi o serce, tam gdzie tak naprawdę jest źródło naszych uczuć, to może to prowadzić nawet do depresji. Możemy mieć też podpięcie do naszego sakrala. Stamtąd będzie czerpana nasza energia seksualna. Możemy mieć podpięcie do grasicy, czy tutaj do splotu słonecznego. Wtedy możemy czuć, że jesteśmy pozbawieni mocy. Także jest tego sporo. Możemy mieć też ich więcej niż jedno. Oczywiście z tym wszystkim można pracować, można to rozpoznawać, można to leczyć. Jak i od czego to zależy, to będę mówić w kolejnych filmikach i oczywiście też na swoim kursie. Zapraszam.